I'm here as an Adventist Global Mission Pioneer, and I've been here for six months.
Jestem adwentystycznym pionierem misji globalnej. Działam tu od sześciu miesięcy.
The village is quite interesting to work in.
To miasteczko to ciekawe pole misyjne.
When I first came to this village, we had five regular members, uh, but it's, the population is estimated to be about eighteen thousand.
Gdy tu przybyłem, mieliśmy pięciu ochrzczonych wyznawców, a lokalna populacja liczyła ponad osiemnaście tysięcy osób.
At first, I was a bit discouraged because I was from an atmosphere where you fellowship with more than fifty people, where the worship services will be vibrant, and to come and find five people who couldn't even sing was the main challenge.
Z początku byłem zniechęcony, bo w moich okolicach mieliśmy wspólnotę ponad pięćdziesięciu osób. Nabożeństwa były pełne życia, a tu spotkałem pięć osób, które nawet nie potrafiły śpiewać. To było spore wyzwanie.
Uh, we embarked on the house-to-house project, house-to-house visitation, where we share with people the love of, of, of Jesus, and the Lord has been so good.
Chodzimy od domu do domu. Dzielimy się z ludźmi miłością Jezusa. Nasz Pan jest dla nas bardzo dobry.
Uh, to begin with, we now have more than eighty people who are regular in attendance.
To dopiero początek, a w nabożeństwach regularnie uczestniczy już ponad osiemdziesiąt osób.
Every Sabbath we have on, over, on, on average ten or more visitors, and uh, we have been having baptisms on a monthly basis.
Każdego sabatu mamy przynajmniej dziesięciu gości. Każdego miesiąca odbywa się chrzest.
Uh, the, the first initiative that we took was a conference one for prayer, where we intensified our prayer life, where we would go to a village, to a home, instead of maybe studying with them, we start to pray for them.
Naszą pierwszą inicjatywą była modlitwa. Zintensyfikowaliśmy nasze doświadczenia modlitewne podczas odwiedzin w domach. Zamiast studiować jakiś temat, zaczynaliśmy od modlitwy wstawienniczej.
We have encountered people who have been so sick, and after praying for them, we saw them being healed instantly.
Spotkaliśmy poważnie chorych ludzi, którzy po modlitwie natychmiast odzyskiwali zdrowie.
I asked my Lord, where does he want me to, to serve him?
Pytałem, Panie, gdzie chcesz, abym Ci służył?
I made a covenant with, with the Lord.
Zawarłem przymierze z Panem, mówiąc, jeśli aprobujesz to, co uczyniłem, znajdziesz dla mnie coś, czym będę mógł wywyższać Twoje imię.
I said, if, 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 if what I did pleases you, Lord, you will find me something to do which will uplift your name. To me, to be a global mission pioneer is a humbling experience.
Bycie pionierem misji globalnej to doświadczenie, które uczy pokory.
It amazes the Lord. Uh, one of the things that I, I want to see accomplished is uh, to have the gospel permeate this village and the surrounding areas.
Jedna z rzeczy, które chciałbym tu zobaczyć, to dotarcie Ewangelii do wszystkich mieszkańców tego miasteczka i okolic.
Uh, to have people living in harmony with the principles laid down in the Bible.
Chciałbym, żeby ludzie żyli zgodnie z zasadami zawartymi w Biblii.
Those are basic, uh, priorities that I want to see achieved in, in this village.
Takie są moje priorytety. To chciałbym zobaczyć w tym miasteczku.